Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i zabieram się w tym momencie za podsumowanie piątej serii Lore Video. Trochę ta seria trwała, no ale wreszcie jest zakończona i niedługo będę rozpoczynać szóstą serię, kiedy to będę opisywać kolejne postacie, bądź co bądź na chwilę obecną podsumowanie piątej serii. I powiem tak, jeśli chodzi o postacie porankingowane od miejsca siódmego do pierwszego, bo opisałem łącznie 7 postaci w tych 10 odcinkach, no to tutaj się naprawdę zastanawiałem, które postacie powinny na którym miejscu wylądować, ale już wiem, które gdzie wylądują. No i ze względu na to opisywałem postacie, które jakby nie patrzeć były albo dobre, ale nie od razu najlepsze, a też opisywałem postacie totalnie okropne, no to ranking będzie wyglądał jak wyglądał. Bądź co bądź, ostatnie miejsce siódme, najgorsza postać ever, to miejsce otrzymuje Safi. A dlaczego? Co ja naprawdę muszę tłumaczyć, dlaczego Safi otrzymuje to miejsce? Safi jest w tym momencie dla mnie na równi z Marinette, z Eli oraz ze Steph, gdy mówimy o najbardziej spierdolonych postaciach ever. A dlaczego? Po pierwsze dlatego, bo jest to kopia Steph. Ona się niczym od Steph nie różni, zresztą spójrzcie! Spójrzcie, jak ona wygląda! No przecież to jest dosłownie kopia Steph, ona wygląda dosłownie tak samo jak Steph i mogę wam również zaręczyć, że będzie miała taki sam charakter jak Steph, będzie taką samą durną chłopcą jak Steph. Więc to, co tutaj twórcy zrobili, to jest zwykłe, pospolite kopii wklej. Zresztą no czego innego można by się było po nich spodziewać, bo na pewno nie tego, że są kreatywni, że wymyślą jakąś kreatywną postać. Nie no, najlepiej oczywiście robić kopiuj wklej od najgorszych postaci na świecie, od najbardziej spierdolonych postaci. Więc proszę bardzo, mamy dosłownie kopiuj wklej Steph z Love is Strange Colors, ponieważ Safi to jest dosłownie kopia Steph, dosłownie wygląda tak samo jak Steph, ma taki sam charakter jak Steph i jedyne co je różni to imię. Ale w sumie jeśli chodzi o imię, no to też nie ma jakoś wielkiej różnicy, bo obydwa imiona są na S. No bądź co bądź jest to postać spierdolona. I powiem tak szczerze, jedyna postać, która jeszcze się oficjalnie nie pokazała, mimo wszystko wylądowała w mojej serii Lore Video. Od razu powiem, że będzie druga część, jeśli chodzi o Safi, gdy mówimy o Lore Video, tak? Będzie druga część opisywania Safi, gdy już się osobiście z tą postacią zapoznam. Ale na chwilę obecną mogę już ją na wstępie ocenić i stwierdzam, że spokojnie, to jest jedna z najgorszych postaci. W sumie to naprawdę nie muszę jej poznawać, żeby to wiedzieć. Sam jej wygląd o tym świadczy, że to jest jedna z najgorszych postaci. I zanim mi ktoś powie, ale ocenianie po wyglądzie nie jest właściwe, a wiecie jeszcze dlaczego twierdzę, że jest to jedna z najgorszych postaci? Bo się przyjaźni z Max. I jedyna postać, którą można zrozumieć ze przyjaźni z Max, to jest Chloe. Safi? Nic jej nie usprawiedliwia, kompletnie nic. Przyjaźni się z toksyczną, durną chłopcycą, która wszystkich dookoła ocenia, jest bezcelna, atakuje dziewczę dziewczyny, bo taka jest właśnie Max.
A Safi? Mogę wam zaręczyć, że Safi będzie taka sama jak Max. I właśnie to będzie różnica między Life is Strange 1 a Life is Strange Double Exposure, że w Life is Strange 1 przynajmniej była Chloe, która się różniła od Max i którą udało się lubić, i to właśnie dzięki Chloe Life is Strange 1 jeszcze miała jakiś dobry aspekt. Life is Strange Double Exposure nie będzie miał ani jednego dobrego aspektu, ponieważ Safi będzie dosłownie taka sama jak Max. I mogę wam zaręczyć, że ona będzie taka sama jak Max. A nawet jeśli w niektórych momentach będą próbowali upodobnić Safi do Chloe, pod względem charakteru, to i tak to niczego nie zmieni. A wiecie dlaczego? Bo Safi to chłopcyca. Bo Safi wygląda tak samo jak Max. I mogę wam zaręczyć. Mogę was zaręczyć, że Safi będzie pierdoloną Mersu. Safi to będzie pierdolona Mersu, która jest adorowana przez wszystkich, która jest pozbawiona wad. I oczywiście, która przy okazji jest taką, wiecie, całkowicie niewinną istotką. I właśnie to jest różnica między Safi a Chloe. Chloe była starą postacią. Chloe była głęboką postacią z głęboką historią. A Safi to będzie durna, nudna chłopcyca, której się nic złego w życiu nie dzieje. Ale oczywiście twórcy będą oczekiwać, że ludzie będą lubić Safi, a dlaczego? Bo jest kochaną, dobrą przyjaciółeczką Max. Cóż, problem polega na tym, że ja Max nienawidzę i każdy, kto się przyjaźni z Max, jest dla mnie ścierwem. Jedynie Chloe jest wyjątkiem, bo Chloe mogę zrozumieć, bo Chloe jest zajebistą postacią, ale Safi? Już jej nienawidzę i naprawdę zasłużyła sobie, żeby być na ostatnim miejscu w tym rankingu. Dałabym ją nawet na 10. miejsce, gdybym opisywała łącznie 10 postaci w tej serii, ale opisywałem 7 postaci, no to ma 7. miejsce. Co prawda z reguły siódemka jest szczęśliwą liczbą, ale nie w przypadku Safi. Safi jest obrzydliwa. Nienawidzę jej, gardzę nią. I naprawdę domyślam się, że Safi będzie dosłownie kopiuj wklej motyw, gdy mówimy o tym, jak będzie poprowadzona. W sensie będzie kopiuj wklej motyw z Chloe, tak? Że na koniec będzie można zdecydować, czy ocalić Safi, czy nie. I ja się mogę założyć. Ja się kurwa jego mać mogę założyć, że każdy fan Life is Strange będzie ratował Safi życie, oczywiście kosztem tego, że rozpierdoli całe miasto. A w Life is Strange 1 mieli czelność odgrywać moralistów, że poświęcą Chloe dlatego, żeby ratować miasto, ale jak już mowa o Safi, no to nie no, Safi to już nie poświęcą. Hipokryci zasrani. No i to tylko tym bardziej świadczy o tym, że fani Life is Strange są toksyczni i że również fani Life is Strange są hipokrytami. Bądź co bądź, podsumowując, Safi jedna z najgorszych postaci ever. I naprawdę będę się denerwować, gdy ją zobaczę oficjalnie. Miejsce szóste. Naprawdę, czy kogokolwiek zadziwi to, która postać wyląduje na miejscu szóstym? Nie dość, że to jest postać, nie dość, że to jest postać, która w Miraculum jest też okropna, to jest jakby tego wszystkiego było mało, to jest prawdziwa osoba, to jest prawdziwy człowiek, który faktycznie gnoi poszczególne rzeczy, jeśli chodzi o ludzi. On gnoi fanbase, ten zdrowy fanbase Miraculum. On gnoi ludzi, którzy bronią Chloe, którzy słusznie mu zarzucają, że to, jak przedstawia Chloe, jest toksyczne i złe.
I jak on reaguje? Jak on reaguje na ludzi, którzy słusznie mu zarzucają to, że on serce nienawiść wobec Chloe, że on atakuje dziewczynę za dziewczynę? Jak reagują ludzie na to? A co, jak on reaguje? Reagują w taki sposób, że blokuje tych ludzi, banuje ich, wyśmiewa się z nich. Ogólnie koleś jest naprawdę toksyczny. Nie dość, że jest postacią, to jest jeszcze w dodatku prawdziwą osobą. Ale wiecie, dlaczego Tomek jest i tak o pozycję wyżej niż Safi? Dlatego, bo na swój chory sposób Tomek przynajmniej jest oryginalny. W sensie jego postać jest oryginalna. Jego osoba. No bo naprawdę. Mało gdzie mogę spotkać aż tak zakompleksionego i chorego psychicznie człowieka. Więc przynajmniej to mu oddam, że jest bardziej kreatywny od Safi. Nie zmienia to i tak faktu, że jest on obrzydliwy, zarówno jako postać, jak i jako prawdziwy człowiek i również Roxy wydaje się chyba powiedziała mi, że on już nie pracuje nad Miraculum. W sensie, że szósty sezon Miraculum to on nie pracuje nad tym sezonem. Na pierścienie Borealisu nie macie pojęcia, jak bardzo mnie cieszy ta informacja. To oznacza, że szósty sezon Miraculum może być dobrym sezonem, ludzie, jest nadzieja! Jest nadzieja dla Miraculum! Że być może Miraculum pójdzie w dobrą stronę. Jeśli oczywiście Roxy miała rację. No ale z tego pamiętam, napisała mi, że on nie pracuje nad szóstym sezonem Miraculum, więc no, można mieć jakąś nadzieję, że być może szósty sezon Miraculum będzie wreszcie jakimś dobrym sezonem. Tego, żeby tak było, to faktycznie Marinette musi ponieść konsekwencje za wszystko, co zrobiła. Laila musi się jakoś zemścić na Marinette. Chloe musi być zreformowana. Adrian musi poznać tożsamość Biedronki i Biedronka musi znać tożsamość Starego Kota. To są wymogi, które wymagam, tak? To są wymogi, które będą świadczyć o tym, że szósty sezon Miraculum będzie wreszcie jakimś dobrym sezonem. A, no i to jest istotne, Juleka, Luka, te postaci muszą mieć bardziej, no to muszą po prostu być bardziej istotne, no, tak muszą mieć większą rolę. Bądź co bądź, wracając do Thomasa Astruka, strasznie obrzydliwa postać, jak i zarówno człowiek, no jest to zdecydowanie jedna z najgorszych kreatur, którą opisywałem w mojej serii. Bądź co bądź, cieszy mnie to, jeśli oczywiście Roxy się nie pomyliła, to cieszy mnie to, że już ten człowiek nie pracuje nad Miraculum bardzo dobrze, bo być może Miraculum wreszcie pójdzie w dobrą stronę, bez tego typa. Powiedzmy, że jakaś nadzieja jest, tak? Dobra. Miejsce piąte. Miejsce piąte. Wędruję do Talii. Powiem tak, umieściłabym ją znacznie niżej, gdyby nie to, że jednak jakby nie patrzeć, opisanie jej zajęło mi aż całe odcinki. Bądź co bądź. Obecnie komentuję Lojrok, obecnie prowadzę serię z Lojrok i ci, którzy oglądają u mnie Lojrok, dobrze wiedzą, jak strasznie Talia mnie wnerwia. Nienawidzę jej za to, że jest narcystyczna, że jest egoistyczna, że bezczelnie kłamie, że naraża ludzi na niebezpieczeństwo, że odgrywa wielce mądrą dziewczynę, która to wie, co robi, a prawda jest taka, że ona nie wie Nic. Ona nie wie, co robi. Ona nie wie, że to, co robi, jest złe, albo wie, ale i tak będzie robiła to, co robi. Dlaczego? Ponieważ jest zła. Jest zła, jest egoistyczna, jest manipulantką, która, że tak powiem, nie może dopuścić do siebie takiej myśli, żeby jej kłamstwa, żeby jej manipulacje wyszły na jaw. Ona zamiast powiedzieć prawdę ludziom, zamiast chronić ludzi, to ona co robi? Ona zamiast tego naraża ludzi na niebezpieczeństwo, kłamie bezcelnie, manipuluje wszystkimi dookoła, podaje siebie za kogoś, kim nie jest. Mało tego, w momencie, gdy Auriana ma przebłyski świadomości i gdy chciałaby powiedzieć prawdę, to Talia zawsze jej przerywa, a nawet zaczyna się nad nią trochę znęcać, bo jest do tego stopnia Talia walnięta na głowę. Również jest strasznie zapatrzona w siebie. Wydaje jej się, że racja jest zawsze po jej stronie i również jest ona narcystyczna. Nie potrafi ona powiedzieć przepraszam, nie potrafi ona zdać sobie sprawy z tego, że popełniła błąd. Jest straszną manipulantką i jest Mersu. Jest Mersu, ponieważ jej kłamstwa są wyjęte z kontekstu. I to jest jeszcze gorszy przypadek niż Laila Rosi z Miraculuma, o której za chwilę swoją drogą będzie mowa. I naprawdę, no nie świadczy to zbyt dobrze o Talii, biorąc pod uwagę to, że zamiast się wziąć w garść, zamiast się zreflektować i zdać sobie sprawę z tego, że może jednak popełniłam błąd, no to nie, no to ona stwierdza, że zamiast tego woli dalej kłamać, woli dalej narazać ludzi na niebezpieczeństwo i nie ma w niej jakiejkolwiek refleksji, że halo mogłaby sobie zdać sprawę z tego, że przegina. Nie no, tej refleksji po prostu nie ma. Nie ma tej refleksji u niej. I wiecie co? Chwila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, właśnie zdałem sobie sprawę z tego, że jestem głupia, ponieważ ja w mojej serii nie opisałem 7 postaci, tylko 8 postaci. To przepraszam za to, zgłupiałam i nie zdałem sobie sprawy z tego, że opisałem 8 postaci, a nie 7. Mój błąd, mój wielki błąd. Dlatego Talia nie ma miejsca piątego, Talia ma miejsce szóste, ósme miejsce ma Saf i z kolei siódme miejsce ma Tomas Astruk. No bo co, bądź Talia, spycham cię niżej ze względu na to, że jesteś zjebaną i durną postacią, która ma potencjał jeszcze na to, żeby być lepsza. I tylko ze względu na to, że ma potencjał na to, żeby być lepszą, to Nie jesteś aż tak zła jak Safi albo Thomas Astruc, bądź co bądź nie zmienia to faktu, że naprawdę mnie denerwujesz i lepiej żebyś w trzecim sezonie Lorok się zreformowała, bo na chwilę obecną jest tobą bardzo źle. Bądź co bądź pora teraz na miejsce piąte i muszę powiedzieć, że bardzo się wahałam nad tym, kogo ustawić na piątym miejscu, bo tutaj naprawdę. Znaczy no, pierwotnie to miało być czwarte miejsce, ale zdałem sobie sprawę z tego, że opisałem 8 postaci, a nie 7. No bądź co bądź wahałam strasznie, którą postać by tutaj umieścić, ale zdałem sobie sprawę z tego, że jednak ta postać powinna być na miejscu piątym. A więc dlaczego ta postać powinna być na miejscu piątym? Miejsce piąte dostaje Gigi. Tak. I pewnie teraz wszystkich zaskoczyłam, za miejsce piąte wędruje dla Gigi i że Laila Roshi będzie wyżej w rankingu niż Gigi. Serio? Da Starlaixy naprawdę umieszcza postać z Miraculum wyżej niż postać z Monster High? Tak. Robię to. A wiecie dlaczego? Ponieważ Monster High naprawdę ma sporo zalet. Monster High naprawdę ma świetne postacie. Monster High ma przepiękny design postaci i ogólnie postacie w Monster High są z reguły dobre. Ale właśnie tutaj słowo klucz. Z reguły. To, że z reguły są dobre, nie oznacza, że są zawsze dobre. I Gigi jest przykładem źle napisanej postaci w Monster High. I stwierdziłam, że Laila zasługuje na to, żeby być wyżej niż Gigi, dlatego ponieważ Laila przynajmniej miała momenty, były takie momenty w przypadku Laili, gdy nawet mogłam ją lubić. I nawet i tak ostatecznie dochodzę do wniosku, że Laila jest moją drugą ulubioną postacią w Miraculumie. A Gigi? Mogę to co powiedzieć, że ja Gigi nienawidzę. I teraz tak, dlaczego nienawidzę jej? Dlatego, bo jest taką samą manipulantką, kłamcuchą i jest tak samo zła jak Max z Life is Strange. I to, co jest dziewczęca, to, że ma pomalowane paznokcie, nie ma w tym momencie dla mnie żadnego znaczenia. Ponieważ ja w tym momencie patrzę na jej charakter i charakter jest podły. Była ona egoistką, która stworzyła Wisp po to, żeby zaspokoić swoje egoistyczne potrzeby, ale w momencie, gdy Wisp zaczęła się buntować i gdy też chciała, czegoś chciała, gdy chciała wolności, gdy chciała faktycznie normalnie żyć, no to Gigi miała w dupie Wisp, a w momencie, gdy Wisp zaczęła się buntować jeszcze bardziej, no to Gigi stwierdziła, że zrobi z siebie ofiarę, że zrobi z Wisp największe zło na ziemi, który tak naprawdę jest ona, bo to ona jest zła. I to jeszcze pragnę wspomnieć, że w Monster High 13 to Gigi doprowadziła do tego, że Laguna całkowicie jej odwaliło, dlatego bo stała się zupełnie inna, to była wina Gigi, a nie Wisp. Więc Wisp wcale nie jest taka zła, na jaką jest malowana, i Gigi też wcale nie jest taka dobra, na jaką jest malowana. Właśnie powiedziałabym, że jest na odwrót, to Gigi tak naprawdę jest zła. I też tłumaczyłam w moim lore wideo na jej temat, że to Gigi jest prawdziwym złoczyńcą w Monster High 13 Zleceń. Ponieważ to ona doprowadziła do tego, że Wisp stała się taka, a nie inna, to ona doprowadziła do tego, że Wisp stała się zła, to jest jej wina. I to ona jest odpowiedzialna za działanie Wisp. Mogła z nią normalnie porozmawiać. Mogła też jakoś doprowadzić do tego, żeby spełnić jej zlecenie. Skoro ona mogła spełnić swoje zlecenie, to mogłaby też spełnić zlecenie Wisp. No ale ona zamiast tego wolała zrobić z Wisp największe zło, zdradzić Wisp, wbić jej sztylet w plecy.
I prawda jest taka, że wszystko, co zrobiła Wisp, to jest wina Gigi, ponieważ to ona swoim zachowaniem do tego wszystkiego go doprowadziła. No ale nie, no oczywiście lepiej myśleć, że Gigi jest ta dobra, a Wisp jest zła. Are you fucking kidding me? Naprawdę, jak są jakieś osoby, które twierdzą, że to Gigi jest ofiarą w tym konflikcie, to niech te osoby się walną w głowę, bo Gigi naprawdę jest manipulacyjną, dwulicową żmiją. I tyle mam do powiedzenia na jej temat. Najgorsze jest to, że nie poniosła żadnych konsekwencji swoich działań. No ale cóż, przynajmniej tyle dobrego, że Wisp ma dobre zakończenie i że może normalnie żyć. Miejsce czwarte wędruje do Laili. Laila Roshi. No cóż, że postać z Miraculuma ląduje tak wysoko w rankingu, to pewnie jest szok i zdumienie. No ale ze względu na to, że nie opisywałem znowu aż tak wielu dobrych postaci w tej mojej serii, no to dlatego właśnie Laila ląduje aż tak wysoko. Dlatego, ponieważ po pierwsze i tak jest to ona moją drugą ulubioną postacią w Miraculum. Po drugie, wiem, że w trzecim sezonie był straszny problem z tym, jak ona jest napisana. Naprawdę bardzo łatwo potrafiła kogoś zmanipulować, mimo tego, że jej kłamstwa były durne. Ale piąty sezon poprawił jej postać. W piątym sezonie wreszcie jej kłamstwa były bardziej wiarygodne, wreszcie jej manipulacje były bardziej wiarygodne. I wreszcie faktycznie bardziej dało się jej ufać. W sensie faktycznie bardziej sprawiała ona wrażenie takiej manipulantki. To jej muszę oddać. Faktycznie w piątym sezonie ona zaczęła mieć mądre plany. To jej też muszę oddać. Może nie znowu od razu jakieś bardzo mądre, ale na pewno jest lepsza niż była w trzecim sezonie. To na pewno. Również bardzo mi się podoba jej design w formie lisicy. W formie lisicy wyglądała ona naprawdę fajnie. No i w sumie jest to też jedna z tych postaci, która ma najlepszy design, gdy mówimy o Miraculumie. Jak na postać z Miraculuma, to wygląda naprawdę fajnie. Również nie mogę się doczekać jej roli jako Władczyni Ciem w szóstym sezonie. Akurat Laila to jest postać, która mnie ciekawi do tego stopnia, że głównie ze względu na nią będę dalej oglądać Miraculum. Mam naprawdę nadzieję, że Laila odegra ważną rolę w sezonie i naprawdę mocno się odegra na Marinette. Liczę osobiście na to, że Laila doprowadzi do tego, żeby tożsamość Marinette wyszła na jaw, a przede wszystkim, żeby jej kłamstwa wyszły na jaw. Przede wszystkim liczę na to, że Laila powie Adrianowi prawdę, kim naprawdę był Gabriel. Najlepsze jest to, właśnie to, co jest najlepsze w Laili, to to, że ona ma dowody. Ona ma dowody świadczące o tym, że Gabriel był władcą mroku. Stał władcą ciem bądź monarchą. Ona ma dowody świadczące o tym i może to udowodnić. I myślę, że właśnie po to ona ma te dowody, żeby wskazać je Adrianowi. No bo jeśli założymy scenariusz, że Laila nie wie, że Marinette jest Biedronką, no to skąd Adrian miałby wiedzieć o tym, że Gabriel jest monarchą? Czemu Laila w takim przypadku miałaby przypuszczać, że Marinette mogłaby mu powiedzieć, skoro ona nie wie o tym, że Marinette jest Biedronką?
Bądź co bądź, Laila ma kartę przetargową w tym momencie i mam nadzieję, że ona wykorzysta tą kartę przetargową. Myślę, że ona wie, co się dzieje w Paryżu, ponieważ wszystko obserwuje, więc obstawiam, że zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje i również ona będzie to chciała wykorzystać. I naprawdę, Laila, Praxina, kibicuję wam, tak szczerze wam kibicuję, że obydwie doprowadzicie do tego, żeby Iris i Marinette poniosły srogie konsekwencje za ich kłamstwa. Naprawdę na to liczę i dziewczyny, liczę na was, bo naprawdę jesteście jedyną nadzieją, która doprowadzi do tego, że może wreszcie Marinette zmądrzeje i tak samo Iris może wreszcie zmądrzeje. Bądź co bądź, lubię Lailę, jest ona taka cwana faktycznie, ma ona nawet dobry vibe złoczyńcy i jest na pewno jedna z lepszych postaci, gdy mówimy o Miraculum. I przynajmniej w przeciwieństwie do Talii, jest ona faktycznie wykreowana negatywnie, a nie że jest ona pozytywną postacią, której to mamy ufać, mimo tego, że to, co robi, jest złe. Bądź co bądź, lubię Lailę. Miejsce trzecie ląduje do Sniecki. Jeśli mieliśmy postać Sniecki rozumieć w taki sposób, że faktycznie mamy czuć wobec niej nienawiść i że jest naprawdę dobrze napisane złoczyńca, no to daję twórcom brawa. Bo Sniecka naprawdę jest głęboką postacią. Zresztą, gdy robiłam lore wideo na jej temat, no to dokładnie wyjaśniłam, dlaczego uważam, że jest ona głęboką postacią. I naprawdę są aspekty świadczące o tym, że ona naprawdę jest taką psychopatką. Zresztą podawałem wam cechy, które pasują do psychopatki i właśnie większość z tych cech pasuje do Sniecki, więc można by rzec, że w tamtym lore wideo dosłownie potwierdziłam, że Sniecka jest psychopatką. Jeśli chcecie, no to koniecznie to lore wideo zobaczcie, bo w tamtym lore wideo daję dowody świadczące o tym, że Sniecka jest psychopatką. Również tłumaczę jej zachowanie w taki sposób, że wiecie, no, tłumaczę motyw jej działań, twierdzę, dlaczego jest jaka jest i również potwierdzam to, że ona jest psychopatką. Ale naprawdę stwierdzam, że jest to najmroczniejsza wersja Sniecki, którą widziałam i również jest to zdecydowanie najlepsza wersja Sniecki. I naprawdę ubolewam nad tym, że Everything High nie jest dalej kontynuowane, bo tutaj jest potencjał, no jest potencjał, no! Everything High naprawdę powinno być kontynuowane. Bądź co bądź, Sniecka, najlepsza wersja Sniecki zdecydowanie, gdy mówimy o właśnie jej postaci, jest w tej bajce. Miejsce drugie. Kiyomi. Kiyomi jest pseurocza. Zresztą, jak oglądałem Monster High Szkoła Duchów, to tłumaczyłam, dlaczego lubię Kiyomi. Podoba mi się strasznie to, że jest shipowana z Draculorą i jest potwierdzone, że Kiyomi naprawdę miała crusha na Draculorę, naprawdę była w niej zakochana i to jest super, bo Kiyomi jest lesbijką i jest dziewczęca, no Kiyomi jest dziewczęca, ubiera się dziewczęco, ma ten dziewczęcy vibe, ma dziewczęcy charakter i to jest coś, co w niej ubóstwiam.
I właśnie dlatego Kiyomi zasługuje na to, żeby być aż tak wysoko na mojej liście, ponieważ jest to naprawdę świetna, fajna postać. Lubię tą dziewczynę. I ubolewam nad tym, że nie było więcej odcinków z nią. No kurde, Kiyomi wróć, no. Ja chcę, żeby wróciło oryginalne Monster High i chcę, żeby Kiyomi wróciła. Jebać Clouda, chcę, żeby Draculaura była razem z Kiyomi, bo Kiyomi jest super. Jest urocza, jest fajna, jest super. No lubię Kiyomi, naprawdę mega fajna postać, mega fajna dziewczyna. Zdecydowanie jedna z lepszych postaci, gdy mówimy o Monster High. No ona jest przesłodka, lubię Kiyomi. Naprawdę Kiyomi jest super. Również uwielbiam jej design. Naprawdę ślicznie wygląda, więc no. Tak się pisze dobrze napisane damskie postacie i tak się też przy okazji również pisze dobre lesbijki. Tak się pisze dobrze napisane lesbijki. Uczyć się, twórcy Life is Strange, twórcy The Last of Us. No i pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, moi drodzy, wędruje do lodowej, uroczej księżniczki, choć może nie powinna tak mówić, biorąc pod uwagę to, że ona ma 14 lat. Crystal Winter. No co? Ja lubię Crystal. Ja lubię Crystal, bo jest pseurocza. Lubię ją, bo jest bardzo empatyczna, jest bardzo wyrozumiała. Właściwie to spokojnie mogę stwierdzić, że Crystal, ona jest taką, powiedziałabym, z lodową wersją Bloom. Jak Bloom jest właśnie ognista, jest czarodziejką ognia, tak Crystal jest jej lodową wersją, ponieważ Crystal jest księżniczką zimy, a Bloom jest czarodziejką ognia. I właśnie Crystal jest taka jak Bloom pod względem, że no, z charakteru to jest Bloom. Jest tak samo empatyczna, wyrozumiała, urocza, dziewczęca jak Bloom. I to jest super w niej, naprawdę bardzo lubię Crystal. No chciałabym więcej odcinków z nią, chciałabym więcej scen z nią, bo naprawdę jest mega fajna. I w ogóle tutaj niektórzy mieli problem z Crystal, z... Co? Crystal wygląda jak Elsa? Ta główna bohaterka z Krainy Lodu? Powiem tak szczerze. Crystal jest o wiele lepsza niż Elsa. Naprawdę lubię Crystal. Crystal jest mega urocza, jest fajna. Bardzo fajnie wygląda. To jest jeden z lepszych designów zdecydowanie, więc podsumowując, Crystal dostaje złoty medal za bycie najlepszą postacią, którą pisałem w tej serii. Należy ci się to, ponieważ jesteś naprawdę świetna. Bardzo lubię tutaj obrazki z nią, jest ona pseurocza. I naprawdę jest to zdecydowanie jedna z lepszych postaci. Jedna z moich ulubionych postaci, gdy mowa o Everett High. I naprawdę, jak ja bym chciała, żeby damskie postacie w grach, żeby nastolatki w grach były takie jak Crystal, no ale nie, no oczywiście najlepiej z nastolatek robić durnych chłopcyca, co nie twórca Life is Strange? No, to jest oczywiście całe wasze motto. Bądź co bądź, no to Poprzednie podsumowanie Lore Video wygrała postać z Evrate High. I tutaj również wygrała postać z Evrate High, więc postać z Evrate High na chwilę obecną bardzo dobrze się trzymają. No ale dobra, to będzie na tyle. Podsumowując, Crystal pierwsze miejsce, drugie miejsce Kiyomi, trzecie miejsce Snow White, czwarte miejsce Laila Roshi. No dosyć wysoko jak na postać z Miraculum, piąte miejsce Gigi, szóste miejsce Talia, siódme miejsce Thomas Astruc, no i ósme miejsce Safi, której nienawidzę, a Crystal jest najlepsza. No ale dobra, to będzie na tyle. Napiszcie, jaki wy macie ranking, jeśli chodzi o te postacie, które wy postacie lubicie najbardziej. A kogo będę opisywać w kolejnym odcinku? W kolejnym odcinku opiszę jedną z najgorszych i najbardziej toksycznych postaci z Miraculuma. Alix. Powiem tak. Ludzie, stwierdzam, że ignorują to, jak Alix jest toksyczna. Mówi się o tym, że Marinette jest toksyczna, że Alia jest toksyczna, ale ludzie naprawdę ignorują to, że Alix również jest toksyczna i zamierzam jej poszczególne zachowania omówić w następnym lore wideo, które właśnie będzie na jej temat. Bądź co bądź, nie zapomnę o tym, jak w Zombuziarze próbowała zabić Chloe i na pewno o tym wspomnę, bo to jest dowód świadczący o tym, że Alix jest psychopatką. I że jej nienawidzę. I to, że masz różowe włosy, w żadnym stopniu nie świadczy o tym, że jesteś dziewczęta i swoją drogą Królix, nienawidzę cię. O jej jeszcze roli jako Królix to też swoje wspomnę. Swoją drogą to Królix, a nie Króliksi. A się dobrze powiedziała, że nawet nazwę ma męską. I w sumie imię chyba też, bo Alix to chyba jest męskie imię. Tak? Alix to jest męskie imię? Jeśli nie, to możecie mnie poprawić, ale tak mi się wydaje, że to może być męskie imię. Bądź co bądź, jej opisaniem zajmę się w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną końca to będzie na tyle. Bywajcie.